Myślisz o tym, aby startować do szkoły aktorskiej w tym roku?
Jak najbardziej, ale nie w tym roku raczej. W tym roku jeszcze filmowo, jeszcze doświadczenie, jeszcze praca na planie, nowe projekty, sesje zdjęciowe, bo w to też ostatnio się wkręciłam i naprawdę mega mi to dużo fanów przynosi. I jest to taka fajna, miła odskocznia, jak mam jakiś wolniejszy dzień, to lubię go spędzić z młodymi ludźmi, którzy mają fajne spojrzenie na fotografię i potrafią naprawdę wyczarować przepiękne zdjęcia w bardzo krótkim czasie, więc ja jestem zachwycona. No i tyle właściwie. I myślę, że szkoła spróbuję w przyszłym roku. Nie chcę oczywiście też nic deklarować tutaj przed kamerami, ale szkoła jak najbardziej to jest taki etap, który też bym chciała przejść i słyszałam też od swoich kolegów z branży, że to jest bardzo, bardzo fajny czas, tak dla samego siebie, dla rozwoju.
Myślisz, że mogłabyś prosić o radę jakąś taką aktorską właśnie do przygotowania do egzaminów Tomasza Karolaka albo Małgosię Kożuchowską?
Myślę, że jak najbardziej mogłabym <laughs> poprosić ich o radę i myślę, że na pewno by mi jej udzielili.
A skorzystasz?
Jak będę się już przygotować, to na pewno będę z różnych źródeł czerpać wiedzę, żeby wykreować coś fajnego i coś, co będzie, co chwyci jury, że tak powiem, za serce i mnie przyjmą do tej szkoły.
Cześć, słuchajcie, zostawcie suba przeambitnym i zostawcie lajkacza. Hej!